Witam na kanale Wiatrakowni. Dzisiaj film na temat rocznej produkcji małych turbin wiatrowych o mocy 2 kW. Wiatrakownia jest jednym z nielicznych miejsc w Polsce, gdzie od ponad roku dokonujemy systematycznych pomiarów produkcji energii przez małe turbiny wiatrowe. Warto wiedzieć, że wiatrakownia ma jedne z najlepszych warunków wiatrowych w Polsce. Jeżeli coś nie działa tutaj, to ma małe szanse działać gdzieś indziej. Na naszym kanale można zapoznać się z miesięcznymi czy tygodniowymi raportami produkcji, a dzisiaj raport roczny z produkcji turbin 2 kW. Dla porównania weźmiemy pod uwagę turecką turbinę Ista Breeze I-2000 oraz chińską turbinę FT-2000. Obie turbiny o napięciu pracy 48 V przeznaczone do instalacji off-gridowych. Pomimo identycznej mocy nominalnej 2 kW, turbiny znacząco różnią się wagą generatora, wielkością śmigieł i w konsekwencji powierzchnią wirnika. Generator turbiny Isty I-2000 waży 18 kg, śmigła mają długość 108 cm i powierzchnia wirnika wynosi 4 m2. Generator turbiny FT-2000 waży prawie 30 kg, śmigła mają długość 153 cm i powierzchnia wirnika wynosi 8 m2, czyli jest dwukrotnie większa niż Isty I-2000. Obie turbiny zainstalowane są na masztach o zbliżonej wysokości, Ista na maszcie 6 metrów 60 cm, a turbinę FT-2000 na maszcie 6-metrowym. Analizę produkcji rocznej turbin rozpoczynamy od października, który tradycyjnie rozpoczyna okres żniw produkcji energii z wiatru. Uważny obserwator naszego kanału od razu stwierdzi, że w październiku nie było jeszcze turbiny FT-2000. Zaletą instalacji różnych turbin wiatrowych w tej samej lokalizacji jest możliwość porównania pracy turbin w prawie identycznych warunkach wiatrowych i pod identycznym obciążeniem. Nawet kilkudniowa obserwacja pracy turbin pozwala na wykrycie silnej korelacji między nimi w różnych warunkach wiatrowych. Mając dane historyczne turbiny referencyjnej oraz współczynnik korelacji testowanych turbin, możemy dość precyzyjnie określić produkcję dowolnej turbiny.
W przypadku turbiny FT-2000 współczynnik korelacji jest w przedziale 170 do 200% w stosunku do turbiny Ista Breeze I-2000, która jest naszą turbiną referencyjną. Na szczęście dysponujemy danymi produkcji turbiny Ista I-2000 z ubiegłego roku, które posłużą za podstawę wyliczeń produkcji turbiny FT-2000. Wykorzystując wspomniany wyżej współczynnik korelacji, otrzymujemy wykres produkcji obu turbin za cały rok. Patrząc na wykres produkcji obu turbin, widzimy wyraźnie, że znakomita większość produkcji całorocznej, a dokładnie 70%, odbywa się w okresie jesienno-zimowym od października do marca i tylko 30% energii całorocznej przypada na okres wiosenno-letni. W przeciągu roku turbina Ista I-2000 wyprodukuje niecałe 700 kWh energii w porównaniu do niecałych 1300 kWh energii turbiny FT-2000. Różnica produkcji turbin o takiej samej mocy nominalnej wynika z różnicy w ich powierzchni wirnika. Za wielkość produkcji energii odpowiada w pierwszej kolejności wiatr, a w drugiej kolejności powierzchnia wirnika turbiny. Moc nominalna generatora turbiny ma wpływ trzeciorzędny. Porównując cenowo obie turbiny, turbina Ista I-2000 ma lepszy współczynnik cena do 1 kW zainstalowanej mocy niż turbina FT-2000. Porównując z kolei produkcję obu tych turbin, turbina FT-2000 ma zdecydowanie lepszy współczynnik cena do 1 kWh energii wyprodukowanej w roku, co czyni ją jedną z najbardziej atrakcyjnych cenowo małych turbin, które produkują. Często podawane są przykładowe uzyski energii z 1 kW zainstalowanej turbiny wiatrowej na poziomie 1000 czy nawet 2000 kWh rocznie. Takie dane widzimy nawet na stronie programu dotacji Moja Elektrownia Wiatrowa. Wartości te należy zaliczyć do mitów. Jak wyraźnie widać nawet w superlokalizacji, jaką jest wiatrakownia, te uzyski nie przekraczają 700 kWh. Warto zrewidować nierealistyczne oczekiwania, a nawet pomimo gorszych uzysków, instalacja wiatrowa jest interesującą propozycją dla lokalizacji o dobrych warunkach wiatrowych. To tyle na temat rocznej produkcji turbin 2 kW. Jeszcze aktualności wiatrakowni. Ruszamy w końcu z testami kontrolerów sterowania małych turbin wiatrowych. Mamy do dyspozycji komplet sterowników on- i off-gridowych Deminga oraz polski prototyp sterownika on-gridowego. Dotarły również falowniki hybrydowe o mocy 6 i 12 kW.
Następna edycja warsztatów Małe Elektrownie Wiatrowe odbędzie się w sobotę 13 lipca. Szkolenie jednodniowe trwające 6 godzin, przeznaczone dla osób zaczynających swoje doświadczenia z instalacjami wiatrowymi, myślących o własnej instalacji wiatrowej oraz pragnących przyspieszyć proces zdobywania wiedzy na temat małych turbin wiatrowych. Świetna okazja, żeby zobaczyć turbiny w akcji i poznać różne rozwiązania, zanim wydamy pieniądze na własną instalację. Po zakończeniu szkolenia uczestnik będzie w stanie dobrać turbinę, komponenty oraz zamontować własną instalację wiatrową. Osoby zainteresowane prosimy o maila.